Dzień dobry Państwu, dzisiaj jedenastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Przed chwilą skończyliśmy nagrywać Poloneza Borewicza, a teraz jedziemy już Warszawą dwieście trzy z rocznika sześćdziesiąt sześć. Dobrze powiedziałem?
Tak jest, rocznik sześćdziesiąt sześć.
Dobra. Zaraz pokażemy Wam ją z bliska. Przed chwilą skończyliśmy nagrywać Poloneza milicyjnego, a teraz już jesteśmy przed Warszawą dwieście trzy. Jarek, właściciel, już go znacie.
Witam ponownie.
Jarku, to jest dwa dwa trzy czy dwieście trzy?
To jest dwieście trójka, Warszawa dwieście trzy.
Ok, dwieście trzy, czyli przed dwa dwa trzy, tak?
Tak jest. To jest model po Warszawie tej w wersji Garbus.
Mhm, okej, dobra. Ona, Jarek, na pierwszy rzut oka widać, że ona jest zrobiona w takim stylu, no powiedzmy, ślubowym, tak? Czy taki był zamysł od samego początku?
Tak, to tak, to jest. Yy, tak, tak. To znaczy w sumie już yy, od momencie, kiedy szukałem, yy, chciałem kupić Warszawę, mój wybór padał tylko na, na samochody takie yy, typowo, typowo ślubowozy, tak? Czyli miało to, to nie chodziło o to, żeby to był jakiś tam yy, po przeróbkach samochód, bardzo po przeróbkach, natomiast żeby te akcenty były takie, yy, no takie w jasnym kolorze, z jasną tapicerką, prawda?
Okej. Mhm. Bo to się ludziom podoba, prawda? Na...
Dokładnie, no to pasuje do, do tego, do, do tego stylu, tak?
Pewnie. Tutaj na pewno wszyscy już Państwo widzicie, są, jest też lusterko. Yy, No powiedzmy nie do końca rocznikiem pasujące.
Lusterko tak, a,
Jest też płetwa. Opowiedz, Jarku, o, o historii tych.
no tak, tutaj no akurat te, te, dwa, te dwa elementy, no może nie, nie, nie są, nie, nie, nie chodziło mi o to, żeby akurat były w tym aucie. Natomiast y, auto pochodzi z, z części wschodniej Polski. To znaczy pierwszy właściciel, który odrestaurował ten samochód, y, pochodził stamtąd i blisko granicy mieszkał i tam po prostu no jakby taki styl, taka moda y, na, na taki jakby, to się tam podobało.
Mhm. Wiem, to się tam podobało ludziom.
Zresztą jak widzimy auta z, z na przykład z Ukrainy, to widzimy jak, w jakim stanie nawet czy Warszawy, czy, czy Pabiedy, tak, to widzimy, w jakim style, stylu są poprzerabiane.
No tak.
Także to, to jest tak, no, to jest normą, tak, dlatego
No nie bojmy się użyć słowa, że one są po prostu zrobione festyniarsko, prawda?
dokładnie. No i te, te dwa elementy tutaj też można tak powiedzieć, także tutaj nie ma, nie ma co ukrywać, natomiast one myślę, że znikną wcześniej czy później z tego samochodu, natomiast no, to wymaga lakierowania i tak dalej, a w chwilę obecną jeszcze ten samochód tego, te, tego nie potrzebuje, tak.
Mhm. Jarku, teraz jest, jesteśmy tutaj z tyłu i widzę reklamę. Yy, czy to jest twoja strona na, na Facebooku?
Tak, to jest mój fanpage, można sobie obejrzeć zdjęcia samochodu.
To zapraszamy wszystkich. Wynajmujesz swoje auta, nie tylko Warszawę tak naprawdę. Tutaj w okolicach Mogielnicy, czyli no tak upraszczając w okolicach Grójca, tak też.
Tak, tak, natomiast, natomiast to nie ma problemu z tym, żebym mógł pojechać z autem gdzieś dalej, także, także
Więc zapraszamy. Więcej aut Jarka zobaczycie na kanale. To co, teraz chyba wypadałoby przejść do wnętrza, prawda? Bo ono tutaj najbardziej się rzuca w oczy.
no jasne. Proszę bardzo.
Otwieramy drzwi. Pytałem Cię dzisiaj już, czy kanapa, czy, czy jej stelaż jest oryginalny. Tak, ale...
Tak, tak, stelaże, stelaże są oryginalne, natomiast jak widać, tapicerka jest całkowicie zmieniona, wzór też jest zmieniony, no jest w jasnym kolorze, tak.
Mhm. No tak, tak jak sam wspomniałeś, właśnie coś takiego ludziom się podoba i, i tak to na pewno zostanie przez jakiś czas.
I zresztą, zresztą ja, ja, ja też uważam, że to nie wygląda źle, natomiast wiadomo, jak, jak było oryginalnie, jak ktoś interesuje się takimi autami, to wie, w jakich kolorach były te auta, jaka ta tapicerka była, tak? Dzisiaj mamy, dzisiaj mamy.
Tak. No są dwie szkoły, no albo można zrobić sobie na, na sto procent oryginał, co, co nie zawsze, tak jak powiedziałeś, parom młodym się podoba.
Oczywiście, że tak. To miało, to miało się właśnie podobać głównie, głównie młodym, a ja uważam, że i gdybyśmy nie, nie porównywali tego do oryginału, to naprawdę jest to ładnie wykonane.
A przy okazji, oczywiście, tutaj otwieramy, wszystko jest jasne. Skóra, ciekawe, czy jest, wychodzi na...
To jest, to jest, nie jest to skóra, jest to skóropodobny taki jakiś materiał, natomiast widać, że wytrzymały, bo już auto ma, ma po, po, po tym wykonaniu tej tapicerki ma już, no, myślę, że około osiemdziesięciu lat.
Aha. O, ale tu jest bardzo wygodnie.
Tak, tak, bo troszeczkę jest, mhm, jest troszeczkę kąt oparcia zmieniony, że można troszeczkę się bardziej tak rozłożyć, można powiedzieć, tak.
Wyjątkowo wygodnie. Mhm. Kierownica też widzę jest obszyta.
Tak, kierownica obszyta skórą to już, to już wykonałem niedawno, tak żeby było pod kolor tej tapicerki.
Okej. Dobra, Jarku, zajrzymy pod maskę, zobaczymy, jak ten silnik wygląda.
No oczywiście, no zajrzymy pod maskę, tam, no, nic tak się nie mamy coś spodziewać, jakichś tam nowości, ale, ale, ale zajrzymy, tak, zajrzymy, po, zobaczymy, jak to wygląda.
Fajerwerków, no ale zobaczymy, tak dla... Okej.
Otwieramy maskę, a maska otwiera się niestandardowo, może niektórzy nie wiedzą.
Tak, tak. To, nie, standardowo dla Warszawy, niestandardowo.
Znaczy standardowo dla Warszawy, tak.
<laughs> Tak jest. Muszę poszukać, gdzie jest ta dźwignia. Tutaj dwie ręce. Muszę pociągnąć mocno, bo to nie jest wcale tak, o, tak lekko.
Mhm. Kable. <laughs> Standardowo przy każdym filmie.
Dobra. Teraz muszę.
Otwieramy.
O!
Mhm.
I mamy.
Dobra.
Proszę bardzo.
Silnik S dwadzieścia jeden, tak?
Tak, silnik S dwadzieścia jeden, czyli górnozaworowy silnik, e, e, często spotykany najczęściej w Żuku. E, oryginalny silnik w tym aucie powinien być dolnozaworowy, natomiast wiadomo, no już dawno gdzieś został przetopiony.
No już pewnie. Tak.
E, ale, ale w sumie jakoś nie płaczę z tego powodu, bo jest, jest w sumie nie, nie, nie potrzeba z, z nim, nie ma z nim jakichś problemów, tak.
Jakoś walczyć. Mhm.
Po prostu działa, działa tak, tak jak powinien działać. No i tyle, i jeździ.
Dobra. Okej. Tutaj te, te emblematy to też yy, M dwadzieścia, prawda? Tak naprawdę w tym roczniku już nie powinno ich być na tym, na tym błotniku, ale dobrze wyglądają i
Yy, no tak, to pewnie to tak jakoś, żeby to wizualnie było ładnie. Myślę, że to nie, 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 nie ma jakiegoś tam...
halogenki.
Tak, halogenki to też dołożone, chociaż też widziałem zdjęcia Warszaw z takimi halogenami, także być może, że, że gdzieś tak były montowane.
Wiadomo. Mhm.
Natomiast no tutaj jakoś...
No na pewno były. No dobra, to co? Otwieramy ten bagażnik.
Proszę bardzo.
Co my tu mamy? Koc. Fajny, klimatyczny, pasujący jak najbardziej.
No koc mamy stan... <laughs> Tak jest.
Tu mamy koło zapasowe.
Koc mamy, koło zapasowe, tak.
Okej, cienka oponka.
Tak, no tutaj może być tylko cienka oponka, bo by tutaj się nie zmieściło inne.
Wyjątkowo. Wygląda jak dojazdówka. To jest standardowo, tak w Warszawie, bo nawet nie wiem, że jest cieńsza.
Standardowo w tym miejscu dokładnie tak. Miałem właśnie inne, udało mi się zdobyć takie koło właśnie troszkę węższe, żeby można było to zamontować w fabrycznym miejscu, nie?
Mhm.
I tu ten paseczek, to wszystko jest oryginalne.
Jasne.
Tutaj więcej, tu jakaś płyta, klucz do kół, tak.
No i kawał bagażnika. Tutaj też uwaga dla, dla nowożeńców, że tutaj sporo różnych bagaży weselnych się zmieści.
No wielki bagaż.
Kupa kwiatów na pewno. To co, zamykamy, pokażemy jeszcze, jak sobie wygląda tył.
Proszę bardzo.
Piękne kliknięcie, podoba mi się. Okej. Mhm. Wsiadamy, proszę Państwa, do środka.
Dobra. Opa. Proszę bardzo.
I co tu, Jarek, powiemy? Co tu kierowca widzi?
Trzybiegowa skrzynia biegów.
Trzybiegowa. Mhm.
Tak jest, biegi przy kierownicy. Oj, dobra. Zahamuję. Eee, radio działające.
O, świetnie, jeszcze działa.
Tak jest.
Ekstra. Tutaj wskaźniki.
Prąd, paliwo, woda i olej.
Rewelacyjnie jest czytać na tych wskaźnikach polskie napisy.
Tak jest. Ba- bardzo czytelne.
To jest... Tak, ale przede wszystkim po polsku.
<laughs>
To jest, to jest świetne.
Miło. Tutaj popielniczka. Popielniczka taka też była w Syrenie, nie?
Tak jest, to pieniądze jeszcze mamy tutaj.
Identyczna. Pieniądze.
Tak jest. Klimatyzacja manualna, sprawna oczywiście.
Tak. Sprawna? Ekstra. <laughs>
<laughs>
Dobra, bomba. Tutaj jeszcze zwróćcie uwagę na gałkę zmiany biegów z zatopionym. Co to może być?
No jakiś, e,
Jakiś Ford T czy coś takiego?
no to już tak.
Dobra. A co mamy tutaj? Coś jest tutaj dołożone, widzę jakaś regulacja.
E, tutaj mamy zamontowany hebel.
A, okej, odcięcie całkiem.
Tak, tak jest.
Dobra, w porządku. I jesteśmy już, proszę Państwa, w kabinie Warszawy. Warszawy dwieście trzy, przypominam, z rocznika sześćdziesiąt sześć. Jarek, tutaj skrzynia, tak jak mówiliśmy, trzybiegowa.
Tak, trzybiegowa skrzynia przy kierownicy.
Mhm.
E, auto e, rozpędza się tak maksymalnie do stu kilometrów na godzinę, chociaż nie praktykuję, nie praktykuję takiej prędkości.
Chociaż lepiej tego nie robić. Zdecydowanie.
Szczerze, szczerze mówiąc, to sześćdziesiąt kilometrów na godzinę to jest taka optymalna prędkość dla tego auta.
Mhm.
Można w miarę wyhamować, tak i no i myślę, że to jest bezpieczne.
Okej. Ja jeszcze mam jedną kwestię, słuchajcie, bo ten samochód wydaje się z zewnątrz bardzo duży, a jak się do niego wsiada, tutaj szczególnie z przodu, miejsca jest, no w sumie mało, prawda?
W sumie nie za wiele, tak jest.
A z zewnątrz wydaje się takim wielkim wielorybem, nie? A, to, a propos wnętrza jeszcze.
Tak, tutaj możesz mieć wrażenie, że miejsca z przodu jest mało, bo troszeczkę e, zrobiliśmy więcej miejsca dla młodych, przez to, że kanapa przednia troszeczkę jest bliżej e, tutaj, tej, tak, przedniej szyby.
Aha. Okej, deski tutaj.
Dlatego troszeczkę z tyłu więcej przez i, i, i tam więcej miejsca i luźniej, wygodniej, natomiast tutaj troszeczkę zabraliśmy tego miejsca, ale to niewiele, to jest kilka centymetrów, ale jednak te kilka centymetrów już możesz mieć wrażenie, że zresztą od początku nie było dużo miejsca, a nawet jak troszeczkę przesunęliśmy tą kanapę, no to jest yy, troszeczkę bliżej, nie?
Mhm. Okej. Wiem. Spoko. Jarek, to na koniec powiedz, jakie masz plany do tego samochodu? Czy nadal będzie wynajmowany, jeśli, jeśli jest ruch? Bo jest pewnie, prawda?
Yy, znaczy na pewno auto będę chciał, żeby zostało w takim stanie, jakim jest, a więc będę dbał o to, żeby cały czas yy, wszystko w nim działało, tak.
Żeby był sprawny. Mhm.
Natomiast myślę, że nie będę wracał do oryginału, dlatego że no, mi się to podoba, tak naprawdę mi się to podoba i ten styl, jakim jest to zrobione, to, to jest, to jest też mój styl w jakimś stopniu i dlatego nie chcę tutaj nic zmieniać.
Świetnie.
No dobrze, Jarku, na dzisiaj kończymy, tak? Yy, następnym razem co będziemy nagrywać? Umawialiśmy się na karetkę i ewentualnie na Poltka policyjnego, chyba że zaraz go uruchomimy, zaraz zobaczymy. Bardzo Ci dziękuję. Wszystkich Was zapraszam do wynajmu tej pięknej Warszawy i nie tylko Warszawy, bo Jarek ma więcej samochodów.
Ja też dziękuję bardzo.
Do zobaczenia, Jarek. Jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Szacuneczek. Cześć.
Cześć.